Masz mi dalej co za złe? Ale co? Wiesz co? Już mi przeszło. Nie wierzę ci. Nie musisz. A tak właściwie to co ci się stało, że to nosisz? Mówiłem ci już. Przeciąłem się. Mhm. A co? Co cię tak nagle to obchodzi? Bo się głupku martwię o ciebie. Ty idź sobie lepiej do tego Leona. Jemu się przyda twoja troska. A temu co tak nagle? Złamane serduszko zawsze boli. Co znowu mu zrobiłeś? Ja? Czemu wy wszyscy mnie o wszystko posądzacie? Może tak po prostu jest? Nie oskarżam cię, tylko pytam. Jasne. Co miałeś na myśli, mówiąc złamane serce? O, nic. Możesz chyba chociaż raz powiedzieć. Musisz sama to zobaczyć. Nie będę ci psuć zabawy. Wyskakiwać z forsy. Nie mamy. Tak, jasne, ja jestem magiczną wróżką zębuszką. No nie wiem, może jesteś. Patrzcie, jaki odważny. Widać, że nam się nie przyda. Czego chcecie? A tak nam się nudzi, zobaczyliśmy was i wpadliśmy na genialny pomysł. Nie kwestionuję tego, że to zły pomysł. Nie no, filozofa nie potrzebujemy. Jego wypuśćcie. Mnie możecie zabrać. Hmm. Skoro tak chcesz, sam za nim nie przepadam. To co im powiemy? Hm, Nie wiem. Jeśli mam być szczery, to tak jak mówiłem, nic nie pamiętam. I naprawdę jeszcze raz cię przepraszam. A ja mówiłam, że nic nie szkodzi. To co? Ja bym powiedział prawdę, a jak nam nie uwierzą? Albo się od nas odwrócą? Wtedy będzie to oznaczać, że są fałszywi. Ale co innego mamy zrobić? Może faktycznie, zaufaj mi. A tobie co? Nie wygłupiaj się, nie ma na to czasu. Ja zawsze mam czas. Ale ja nie, więc zamknij się i idź po Skaja i Majka. Ja pójdę po dziewczyny. Bez żadnych numerów. A, niech ci będzie.
Więc stało się coś poważnego. Szedłem po parku. Po chwili spotkałem Maxa, a za niedługo pojawiła się mafia. Ile ich było? Zdaje mi się, że z dziesięciu. Jak udało ci się uciec? Max ich ograł i mnie wypuścili. Hmm, ciekawe. Czyli wystarczy dobra zagrywka psychologiczna. To nie jest teraz ważne. Musimy za nim iść. Wiesz chociaż, w którą stronę poszli? Mówili coś o wschodzie i wszystko jasne. Ruszamy, ale ktoś musi zostać. Myślę, że Mike i Diana to wy zostaniecie. Dlaczego? Dlaczego my? Dołączam się do pytania. Dobrze wam to zrobi, a poza tym ktoś musi. Ty, Diana, nie umiesz jeszcze w stu procentach się bronić. A ty, Mike, nie oszukujmy się, ale nie jesteś w dobrym stanie. Mogłoby ci to zaszkodzić. A Sky jakoś idzie. Tak. Bo jego stan nie zagraża jego życiu. A twój tak. Jak to? Nie powiedział ci? A no tak. W końcu to on. Ale spokojnie, macie dużo czasu. Nie żyje. Co? To nie może. Jest zimny. Ma oznaki powieszenia. I nie oddycha. Nie ma cudu na niego. Ty nic nie wiesz. Na pewno jest. Max, odezwij się, proszę cię. Dziewczyny, zabierzcie ją stąd. To moja wina. Nie twoja. Nie mogłaś tego przewidzieć. Ale mogłem nie iść. Mogłem zostać. A kto by nas powiadomił? Zrobiłeś więcej, niż ci się wydaje. Dzięki tobie nie zgnije tu. Co chcesz z nim zrobić? Myślę, że on sam chciałby wrócić do domu. I zrobimy to. Długo będziesz się tak kręcić? A co, zabronisz mi? Możesz przestać się ze mną bawić? To raczej ty przestań. I tak już za dużo czasu ci poświęcam. Kiedy my nawet prawie w ogóle nie spędzamy go razem. Ale... Ale co? Skoro już się nakręciłeś, to mów.
Przepraszam. Zapomnij. I co? Co z nim? Jak na razie trup, ale spokojnie. Jak to? Został powieszony. I ty to mówisz to tak spokojnie? Umiem zachować zimną krew. Yy, dobra, nieważne. A jak Abby? Siedzi przy nim cały czas. Jadła coś? Sky jej coś tam daje i sprawdza, jak ona się czuje, ale jak na razie nic nie chciała jeść. Powiedziałaś, że jak na razie trup. Jak to na razie? Zobaczę za niedługo, o ile wypali. Ale co ma wypalić? Co ty knujesz? Nic. Poza tym nie mogę ci powiedzieć. Sky, ona nie może się tak przemęczać. Musimy jej jakoś pomóc. I co jej powiesz? Ona nie jest już małym dzieckiem. Wiem, ale chcę jej pomóc. Myślę, że jej przejdzie. Teraz już wiem, czemu tak łatwo się poddajesz. Niby czemu? Boisz się kogoś stracić. Boisz się dać komuś szansę. I przez to zginiesz. Co ty wygadujesz? Możesz mnie uznać za głupią, ale nie ślepą. Brat, a co ty taki? Nie twój interes. Ej! To, że jesteś starszy, nie znaczy, że możesz się tak odzywać. Bo co? Bo nigdy taki nie byłeś. Kto cię zmienił? Mogę ci pomóc. Nie możesz. Skąd wiesz? Może akurat mogę. Nie, nie możesz. Chociaż powiedz, co cię gryzie. Jestem rozszarpany. Tyle. Jak ja tego kogoś znajdę, to obiecuję ci, że... Nie obiecuj. Nie będę się tobą wysługiwać. A kto to jest? Nikt ważny. Nie boisz się śmierci? Wiesz, że ja nigdy nie umrę. Zawsze będę z tobą. Wiem, ale co jak ja umrę? Zawiodę cię wtedy? Ty nie umrzesz. Będziesz taka jak ja. Ale mówiłeś, że jest taka szansa. Jest. Ale nie dopuścimy do tego. Mam wrażenie, że wszyscy kłamią. To ludzie. Nie mają co robić, więc knują. Spiskują i oszukują. Ale nie masz się co martwić. Ja cię nigdy nie oszukam. Mogę cię o coś spytać? Rozumiem, że mam odpowiedzieć szczerze. Dlaczego tutaj jesteś? To proste. Czekałam na ciebie. Ale zanim się tu pojawiłam, no cóż, spotkali mnie na ulicy. Zaczęli przychodzić coraz częściej. I tak się złożyło, że tu wylądowałem. A gdy dojdzie do tego, to co zrobisz? To, co będziemy chcieli. Dobrze wiesz, że ja nie mam ograniczeń.
Hej, hej, jak tam? A jak ma być? Mój cały świat się właśnie zawalił. A jednak wyszłaś. Tak. Nie chcę się poddać. Chcę być przy nim, ale też nie chcę wam ciążyć. Rozumiem, bo nie zawsze dochodzi się tam, gdzie by się chciało. Kiedyś mi powiedział, nigdy nie idź wstecz. I to chyba dlatego wciąż tu jestem. Był z tobą od zawsze. On jako pierwszy mnie tu powitał. Był moimi oczami, a teraz będę ślepo kroczyć. Nie możesz tak myśleć. Może jakoś się ułoży. Jakoś. Ech, może. Ale i tak dzięki. Kim jesteś? Tenis Gash. Czekaj, co? Spar'le! Namasperame! Nie! To tylko ty. A co ty robisz? A ty? Ja wracam do siebie. Od Leona. Skąd wiesz? Bo tylko on ma tam pokój. No tak. Jak ja cię nienawidzę. Ja ciebie też. A więc to jest to twoje rozdwojenie uczuć, a raczej obojętność. Tobie też by się to czasem przydało. A nie ciągle węszysz, ktoś musi. A poza tym pilnuj swego. Nie jest twoją własnością i dobrze o tym wiesz. To, że ją naznaczyłeś, jeszcze o niczym nie świadczy. Znalazł się rycerzyk. Nie rycerzyk, tylko człowiek z własnym zdaniem. Zobaczymy jeszcze. Tak, tak. Nara, mistrzu. Wszędzie cię szukałem. Coś się stało? Coś z moim bratem? Nie, przyszedłem tu w sprawie porady. Uff, bo się już bałam. I tak już się sporo dzieje w tym tygodniu. To fakt. Zastanawiam się, jak pogodzić się z Mike'iem. I liczyłam, że coś mi doradzisz. Nie jestem w takie rzeczy dobra, ale po prostu mu powiedz. Ale jak na razie nigdzie go nie mogę znaleźć. A jak znajdowałem, to stał na straży. Robię to celowo, musisz poczekać.
Jak mu przejdzie, wtedy spróbuj. Ile może to potrwać? A, nie wiem. On jest teraz pewnie sam zły na siebie i analizuje wszystko. U niego proces myślenia trochę zajmuje. Musisz wiedzieć, że nigdy nie był zbyt bystry. Gdybym miał taką siostrę, to pewnie bym się cieszył, że tak mówi. A miałeś? Nie. A szkoda, bo by mi się przydało. Umiałaby mnie postawić do pionu jak ty. Dziękuję. Ale ja przecież dla mnie zrobiłaś wiele. Nic nie mówiłaś nigdy, że rozdajesz porady. Ile bierzesz za jedną? Nie żartuj sobie. Ja sama nie wiem, co go wzięło. Hmm, może sumienie? Może. Ale ja się w porady nie bawię. Wiesz co z Abigail? Parę razy się minęłyśmy. Wydusiła parę słów, nic więcej, a na służbie? Nic. A ty? Ja z nią gadałam. Raz. Potem już mniej. Mówiła coś? Możemy jej jakoś pomóc? Kazała przekazać, byście się o nią nie martwili. I byście jak na razie zostawili ją w spokoju. Ona to przemyśli, a jak skończy, to wróci. Kolejna myślicielka.